No, mieliśmy kilka, mówię, ciekawych rzeczy, mówię, tak. Od godziny 14 była wystawiona prezentacja firmy Beko, Electroluxa z profesjonalnym kucharzem, z degustacją dla wszystkich odwiedzających nas gości. Od godziny 14:30 był pokaz ślizgów wodnych w wykonaniu mistrza świata w klasie FSR 7,5 Łukasza Dębeckiego razem z tatą. Powtórka była o godzinie 16:30. Mówię, tak, wszystkim się bardzo podobało. Oczywiście było auto rajdowe. Serdecznie dziękujemy chłopakom za wystawienie się, mówię, tym autem. Drużyna pożarnicza młodzieżowa, dziecięca drużyna pożarnicza, mówię tak, z Wieruszowa. Również dziękujemy Andrzejowi Piluchowi, mówię tak, za wystawienie się. Tak, no oczywiście stoiska kulinarne, ludzie, którzy obsługiwali to, firma Wi-Fi Max, o właśnie, firma Wi-Fi Max, która wspomogła nas watą cukrową w kolorach, mówię, swoich, bym powiedział, firmowych. Od godziny 8 zawody wędkarskie, wszystkie dzieciaki zostały udekorowane medalami, każdy z nich dostał nagrodę, tak żeby nie wyszedł z tego miejsca niezadowolony, mówię tak, czy ewentualnie z jakimiś przykrymi wspomnieniami, mówię. Dzisiaj mieliśmy atrakcję fajną, mówię, o godzinie 14 odwiedzili nas ludzie z jakiś rajdy jakiś konny, mówię tak, mówię, bardzo sympatycznie to wyglądało. Sami byli zdziwieni, że trafili na takie miejsce, mówię tak, także no myślę, że miejsce rozwojowe, mówię tak, tylko kwestia jeszcze dosłownie jakiegoś tam delikatnych szlifów i będzie zdecydowanie lepiej, mówię, niż za rok na pewno będzie jeszcze lepiej, mówię, tak.